Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się oczywiście PanGremlin, a to jest serwer Magiczna Kraina. Słuchajcie, jesteśmy po kolejnym 12-godzinnym live'ie, dlatego zachęcam do subskrybowania kanału z dzwoneczkiem, bo na live'ach trochę się dzieje. O! I na ostatnim live'ie robiliśmy dalszą część tego pięknego zoo. No i tak, stwierdziłem, że nie wszystkie zwierzęta będę w stanie samodzielnie tu sprowadzić, dlatego będzie nam niezmiernie potrzebna pomoc graczy. I tak, planuję w takim razie jako kupiec, czyli jednak tak zwana bogatsza klasa, zrobić małą taką tablicę informacyjną, a może nawet z takiego drewna zrobimy troszkę. Dobra, odłóżmy te rzeczy, które są niepotrzebne. Pokażę wam za chwilę też, jakie już mamy zwierzaki. No bo troszeczkę się działo, ale dobra, zacznijmy od tablicy. Myślę, że postawimy ją tu. Ona będzie ile? Na 4. Dobra. Raz, dwa. A i nie tak. I dobra. Potrzeby. Albo dobra, zrobimy tak. Zoo. Będziemy potrzebowali <clears throat> dwie papugi. Płacimy za nie, powiedzmy, nie wiem, 10 diaks od sztuki. Będziemy potrzebowali dwa białe niedźwiedzie.
Ile płacimy? Płacimy 15? Oj, a co mnie tutaj? Co mnie tutaj? Okej, dobra. Dodamy tutaj. Okej. Diaks od sztuki. Okej, będziemy potrzebować na pewno jeszcze pingwinów. I to potrzebujemy aż 4 sztuki. Myślę, że pingwiny będą najcenniejsze i najtrudniejsze do zdobycia. W związku z tym będzie to wysoka cena. Niestety ja w chwili obecnej nie mam tyle diaksów, ale cicho, nie mówcie proszę nikomu, bo niestety będę musiał pójść i kopać. Dobra, czekajcie, tak, tu mamy owce, to wam pokazywałem. To już wiecie, że nazywa się Barabasz i Genowefa, to też wiecie z odcinka i u mnie, i u Kity. Tu mamy część tych. Tu mamy jedną owcę i naszą świnkę Maskarel. Aj. Tu też się u krów nic nie zmieniło. Zmieniło się natomiast u koni. Powrócił koń, którego musimy nazwać Wanda, i jednorożec. To znaczy tak tego konia też nazwaliście na live'ie. I czekajcie, muszę wam pokazać coś, co jest w zasadzie już w odcinku. A, czekajcie. Poznajcie ciastka. Ciastek to jest nasz osiołek. Zastanawiam się też, czy nie skrzyżować go z koniem, żebyśmy mieli muła, ale to może w swoim czasie. Tu mamy fajny budynek. Jeszcze chyba będę musiał go tylko skończyć, jedną rzecz. Może nawet zaraz to zrobimy, zobaczymy. Tu jak widzicie mamy pawie. Pawie też mają swoje imiona. Ale tylko będzie trzeba je nakarmić. I tutaj planowane było zrobienie takiego, powiedzmy, mini labiryntu. A to czekajcie, wezmę i od razu to zrobię, bo później zapomnę. Ok. Hop, hop. Gdzie mamy liście? Tu mamy liście. Dobra, weźmiemy trochę liści, odłożymy drewno. <clears throat> Jakby się kto pytał, to to jest drzewo eteryczne. Dobra. Okej. Powiedzmy, że ktoś wchodzi tędy. Pyk, pyk. Okej. Dobra, pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Pyk, pyk. Dobra. Może faktycznie dam drugi poziom. Będzie trochę zabawniej. Bo faktycznie nie będą wiedzieli, gdzie iść. Ale to zbraknie mi liści. Okej. Dobra. To jeszcze weźmiemy. Hop. Dobra, wezmę dwa na wszelki wypadek, żeby już nie latać. W ogóle mam też pomysł, żeby dla tych graczy, którzy nie mają w chwili obecnej domu, zostawić informację, że będziemy budowali hotel. Teraz tylko zastanawiamy się, czy hotel wybudować gdzieś blisko zoo i nazwać go Zoo Hotel, czy jednak może w jakimś innym miejscu. Dlatego zostawcie mi koniecznie informację w komentarzu, gdzie chcielibyście, żeby taki hotel powstał. Tam go oczywiście wybudujemy zgodnie z waszym życzeniem. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra, czekajcie. Tędy. Aha, tutaj ma tylko... Więc można sobie tutaj i podziwiać, ale również... Aj.
Ale również świetnie się bawić. Ok. Dobra. Ok. <clears throat> Także tu mamy pawie. Mogę wam jeszcze pokazać tak. Większość ma swoje imiona i w ogóle wypadają z nich pióra, tylko ja nie do końca jeszcze wiem, co z tymi piórami można robić. Więc jak tylko się dowiem, to wam oczywiście o tym doniosę. Ale dobra. Hop. No dobra. Dobra. To się zawsze przyda mi jasnopył. I słuchajcie. Tu właśnie będą mieszkały niedźwiedzie, o które prosiliśmy na tablicy informacyjnej. Tu będą mieszkały pingwiny. Pingwiny już wiemy, że będą nazywać się jak pingwiny z Madagaskaru, czyli Rico, Skipper, Kowalski i Szeregowy. Także tutaj myślę, że będzie fajnie. Tak też prosiliście na live. I patrzcie tutaj. Udało nam się. Mamy jednego o imieniu Kebab, a drugiego Dinusia. W ogóle jestem ciekaw. Tu mamy też bardzo fajne drzewo. Nie wiem nawet, jak ono się nazywa. Co? Coś tu pływa? Czy mi się wydawało? Ciekawe, czekajcie, czekajcie. Zobaczmy jedną rzecz. Czy mogę go karmić czymś? Nie, tym nie. Jakiś... Nie, nie mam nic innego. Zastanawiam się, czy można jakoś go tak zrobić, żeby miał pełne życie. No ale okej, dobra. Zobaczymy. Tutaj pomagał mi budować to cały teren MaYnii. Ale dobra. Myślę, że mamy informację.
Zostawię jeszcze tylko na spawnach informację, że zoo potrzebuje pomocy i że są za to cenne nagrody, bo tak jak mówiłem, no jakby ktoś się uwziął i wszystkie zwierzęta zebrał, to tak 20, 50, łącznie 170 diaksów będzie miał do wygrania, także może zostać obsypany fortuną, więc myślę, że jak najbardziej warto. Więc czekajcie, pójdziemy sobie pierw do demonów. Zoo potrzebuje wsparcia, cenne nagrody. Dobra, taką informację zostawimy. Zoo potrzebuje wsparcia, cenne nagrody. Dobra. I trzecia informacja to będzie już u nas, co prawda u nas bardziej dla Horacego, więc Horacy, jak oglądasz odcinek, to myślę, że mógłbyś fajnie też sobie zarobić. Dobra. Zoo potrzebuje wsparcia, cenne nagrody do zdobycia. Dobra. Także ja między odcinkami też napiszę pozostałym graczom informację, że mają taką możliwość sobie dorobić. Ja dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Jeżeli Wam się on podobał, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale. Pamiętajcie również, że wystartował serwer dla widzów. W linkach macie informacje o tym serwerze. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się na kolejnych wspólnych live'ach, na kolejnych odcinkach, bo one są zawsze o 15. Dzięki za dziś, trzymajcie się, cześć!